Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i jak widzicie na ekranach dzisiaj odcinek związany z urodzinami FUT, z eventem, który jest co roku w FIFA, w Ultimate. I w tym roku będzie on wyglądał, wydaje mi się, troszeczkę inaczej niż wyglądał w poprzednich latach, ponieważ teraz, właściwie nie wiem, czy kiedy ten odcinek oglądacie, ale teraz, gdy to nagrywam, jest event związany ze zmianami pozycji przez 2 tygodnie, więc nie sądzę, żeby jak było w poprzednich 2 latach właśnie na urodziny FUT dostawaliśmy karty ze zmienionymi pozycjami typu Bale, na przykład na lewej obronie, Alaba na SPD i tak dalej. Więc nie sądzę, żeby w tym roku EA również zrobiło coś takiego, ponieważ w 2 tygodnie taki sam event praktycznie to by było po prostu bez sensu, więc na pewno nie będzie to wyglądało tak, jak wyglądało to w dwóch poprzednich latach. Być może będzie to zupełnie coś nowego do tej pory, czego jeszcze nie było i to macie właśnie na waszych ekranach, czyli coś, na co bym bardzo chciał, żeby było, ale szczerze nie bardzo w to wierzę, żeby było, ponieważ nie wiem, czy jest to w ogóle możliwe, żeby coś takiego zrobili. A są to karty zawodników z ich na przykład poprzednich klubów, typu jak widzicie tutaj na przykład Neymar z Barcelony, Gareth Bale z Tottenhamu, czy Pogba z Juventusu. To by było według mnie naprawdę bardzo fajne, ale wątpię, że jest to możliwe do zrobienia. Nie wiem, piszcie, co uważacie na ten temat. A teraz przechodzimy do tego, co będzie bardziej prawdopodobne, czyli karty, które były OP w poprzednich FIFach. Coś, co miało miejsce chyba na urodziny FUT 16, FUT chyba 17 również. I po tych kartach, które za chwilkę zobaczycie, omówimy sobie to, co będzie prawdopodobnie na tym evencie urodzin FUT. Więc tutaj przygotowałem wam 6 kart, które ja według mnie tutaj powinny się znaleźć, jeżeli będzie wyglądał event tak, że będą to karty OP z poprzednich lat. Jest to Musa, overale, statystyki dałem po prostu losowe, więc nie zwracajcie za bardzo na to uwagi. Bakayoko z FIFA bodajże chyba 17 czy 18 i Eric Bailly również chyba z FIFA 17 albo 18, były naprawdę te karty niesamowite. I drugą, kolejną trójką jest to Butland, jest Loic Remy i Abubakar. Wydaje mi się, że takie karty naprawdę byłyby ok. Być może jeszcze bardziej podbustowane. Na pewno brakuje tutaj, nie wiem, Dumbi, na pewno brakuje Ibarbo, ale Ibarbo bodajże nie ma w FIFA 20, więc raczej go nie będzie. Albo teraz przecież przyszedł mi taki pomysł do głowy, chociaż też nie sądzę, żeby on był możliwy do wykonania w podobnie jak ten pomysł z poprzednimi kartami właśnie z poprzednich klubów. Karty, które były OP w poprzednich FIFach zawodników typu właśnie jak Ibarbo, nie wiem, Ramirez był też bodajże chyba w FIFA 15 albo 14 nawet. Gdyby dali takie karty, których nie ma w grze, ale wątpię też, że będzie to wykonalne. Więc najbardziej prawdopodobne właśnie jest to, że dostaniemy karty właśnie OP z poprzednich lat lub jeszcze cokolwiek innego, co do tej pory nie było, więc możecie pisać swoje karty, jakie uważacie, że będą właśnie OP na tym evencie lub wasz pomysł na to, jak urodziny FUT będą wyglądały. A teraz przechodzimy do tego, jak wyglądało to w poprzednich latach i jak prawdopodobnie będzie wyglądało również w FIFA 20. I jak zawsze będziemy korzystali z tej strony. Dam wam link oczywiście tej strony, jakbyście chcieli sobie zobaczyć na spokojnie w pierwszym linku w komentarzu.
I w poprzednim roku oczywiście mnóstwo paczek, to jest na każdym evencie, więc to możemy sobie pominąć. To, co było w paczkach, był tylko drużyna tygodnia i karty właśnie z urodzin FUT, które wyglądały, nie wiem, czy to są, tak, tutaj tak wyglądały karty w poprzednim roku. Mówię, wątpię, że będą wyglądały również tak samo ze zmienionymi pozycjami w tym roku, tak jak mówiłem. Ale wydaje mi się, że mogą w tym roku na urodziny FUT dorzucić najlepsze informy lub najlepsze karty z danych eventów, które były w tym roku, żeby w tych paczkach naprawdę było mnóstwo kart do trafiania. Takie jest moje przewidywanie na ten event właśnie, że dostaniemy naprawdę mnóstwo znakomitych kart, które były już w tym roku w paczkach. Jeżeli chodzi o karty specjalne do SBC, był to David Villa, Flashback, Arturo Vidal, Alexander Esswein, Seydou Doumbia właśnie, Nani i Arjen Robben. Karta na koniec epoki. I jeżeli chodzi o SBC, tutaj macie właśnie te karty wszystkie teraz pokazane, które były w SBC. Był Sergio Ramos ze zmienioną pozycją na napastniku, coś podobnego bardzo jak Marc Bartra w tym tygodniu był na napastniku również. Karta oczywiście dużo gorsza od Sergio Ramosa, ale bardzo podobna, jeżeli chodzi o zmianę pozycji. Robben, Lukaku na środkowej obronie też był w SBC, Perisic, Esswein, Willian, Vidal i coś, czego najbardziej brakuje w tej Fifie, czyli SBC o ikony. To był chyba najlepszy prezent od EA, jakby SBC o ikony powróciły, ale na to nie ma co liczyć. Więc teraz przechodzimy do tego, co było jeszcze. Były codzienne SBC, gdzie były naprawdę one w miarę tanie i były naprawdę bardzo fajne paczki. Tu macie ogólną cenę 80 i paczka za 45 tysięcy. Tutaj macie paczkę za 15 tysięcy, ale koszt był bardzo, bardzo tani do zrobienia i też jak widzicie był FUT 18, FUT 17 i tak dalej. Codziennie mieliśmy kolejną FIFA tak jakby i myślę, że w tym roku będzie podobnie, że będzie nazwa FUT na przykład 10, FUT 11 i tak dalej, aż do 20, do FUT 20. I codziennie będą naprawdę, myślę, że fajne SBC z dobrą ceną. Mam nadzieję tylko, że to będą paczki wymienne, a nie niewymienne, co wprowadzili w tym roku, co uważam, że jest totalnie bez sensu naprawdę. I mam największą nadzieję, że tego nie będzie w FIFA 21, że te paczki jednak będą wszystkie wymienne za takie SBC codzienne. I tutaj macie wymagania kosztu SBC Ramosa, czyli karty, prawdopodobnie też dostaniemy jakąś kartę taką bardzo, bardzo dobrą z eventu. Nie jedną, myślę, w SBC, gdzie będzie kosztowała grubo ponad 500 tysięcy, więc na pewno karty 8.6, 8.5 w górę będą przydatne, co nie znaczy, że będą droższe niż w tym momencie, bo teraz 87 w górę przez wczorajsze SBC o kartę Shapeshifters naprawdę bardzo podrożały na rynku transferowym. 86 w dół raczej trzymają się tak jak były, ale do tego to sobie też przejdziemy za chwilkę. Dobra, tutaj przeskipowałem te wszystkie karty, które były wymagania, tutaj, tak jak mówiłem, zostawiam wam link, żebyście sobie zobaczyli na spokojnie, jakie były wymagania w tamtym roku. Jeżeli będą, to tylko wyższe, bo widzicie, co robią coraz z roku na rok, jest wszystko coraz droższe i no nie bardzo mi się to szczerze mówiąc podoba, ale cóż, jest jak jest.
Kolejne zadania. Teraz mamy nową jakby zakładkę do zadań, nowe okienko, tak, czyli tych zadań na pewno o karty, czy o coś więcej, mam nadzieję, że również będzie o paczki. Podejrzewam, że ze dwóch zawodników w tygodniu, nie zależy też ile będzie ten event trwał. Wydaje mi się, że będzie jednak mimo wszystko trwał tydzień i dostaniemy dwóch zawodników do zadań właśnie sezonowych. I w tamtym roku naprawdę te karty były fajne w tych zadaniach sezonowych, ponieważ był Zlatan Ibrahimowicz na środkowej obronie na 89 overalla i trzeba było wygrać 9 meczów online, używając jedenastki z MLS-u, więc takie wymagania były naprawdę, uważam, fajne. Fajnie, gdyby to powtórzyli w tym roku również o podobne karty, jak było to w poprzednim roku. A tak wyglądały właśnie karty Ibrahimowicza, Naldo, Gervinho, które były w zadaniach tak jakby sezonowych. I teraz przechodzimy do tego, co jest, wydaje mi się, najważniejsze dla większości osób, czyli darmowe paczki, w zależności od tego, ile się razy logowaliście do FIFA, ile dni. Zawsze, zazwyczaj było to właśnie podczas chińskiego Nowego Roku. W tamtym roku pojawiło się to po raz pierwszy bodajże w urodziny FUT i myślę, że teraz również zobaczymy to podczas urodzin FUT. Tak w ogóle kiedy będą te urodziny FUT, bo o tym nie powiedziałem, a powinienem powiedzieć na początku odcinka. Prawdopodobnie będzie to 20 marca, ten event rozpocznie się 20 marca, więc wtedy można się spodziewać darmowej paczki, prawdopodobnie dla większości za 100 tysięcy lub 125. Ja na pewno będę miał paczkę za 125 tysięcy, bo na pewno przekroczyłem, no ja się niemal codziennie loguję do FIFA, więc ja się nie mogę doczekać. Mam nadzieję, że też również będzie mnóstwo kart specjalnych, tak jak mówiłem, najlepsze informy czy najlepsze jakieś karty z danych eventów również będą w tym momencie w paczkach. I jest to chyba tyle. Tutaj macie oferty z poprzednich lat, więc jak ktoś chce sobie też zobaczyć, tak jak mówiłem, link będziecie mieli w opisie. A teraz przechodzimy do cen kart w tym momencie na rynku. I dobra, jak widzicie, 83 leżą totalnie od naprawdę ponad chyba niemal 2 miesięcy. Są w granicach 1000 monet. Nie ma zupełnie żadnych SBC, których 83 czy 84 byłyby przydatne. To jest właśnie to, czemu nie ma SBC ikony w poprzednich latach, w poprzednim roku właściwie. Gdy było SBC ikony, te składy 84 czy 83 były potrzebne, więc te 83, 84 trzymały cenę po ponad 2000 zazwyczaj bardzo, bardzo długo. Teraz, jak widzicie, i 84 i 83 leżą totalnie. 84, szczerze mówiąc, nie wiem, to jest chyba najtańsza cena 84, jaka była w ogóle w FIFA. Niemal wszystkie karty, te takie typowo pod SBC na 84 chodzą do 2000. Więc zobaczcie, jak wyglądała cena 84 w FIFA 20 w ogóle w tym roku. Więc mniej więcej od grudnia, od połowy grudnia, a właściwie to można powiedzieć, że nawet od początku listopada nie były tak tanie, jak są w tym momencie. I to naprawdę mówi bardzo dużo, w jakim momencie znajduje się teraz gra. Więc mam nadzieję, że jednak jej troszeczkę ruszy bardziej z menu, z SBC i tak dalej. Z fajnymi SBC, z bardziej tanimi dla wszystkich graczy, a nie z SBC za pół miliona coinsów. Jeżeli pojawi się SBC o gwarantowanego informa, to karty może nie 84, ale 83, które w większości teraz chodzą poniżej 1000, na pewno będą kosztowały powyżej 1,5, myślę, że przynajmniej około 2000 według mnie. Więc jak ktoś ma monety, nie wiem, nie będzie grał teraz przez tydzień, 2, 3 tygodnie, to polecam naprawdę poskupować sobie jak najwięcej 8 trójek, tylko wiecie, też bardziej bym próbował w top 5 lig i bardziej te pozycje jak środkowy obrońca, środkowy pomocnik czy napastnik, bo te pozycje zawsze są potrzebne do SBC, typu Aranguiz też jest na przykład uważam bardzo dobrą kartą do inwestycji, czy Sarabia też na pewno genialna, Iglesias też bardzo dobra karta do inwestycji uważam, więc jak ktoś ma wolne końce, to najlepiej, jeżeli będziecie nawet licytowali czy snajpili sobie karty za 800-900 końców, bo na pewno wam się to uda i zarobicie na tym naprawdę bardzo dużo. Tylko jedno wymaganie jest takie, że trzeba czekać, aż to SBC wyjdzie. A czy wyjdzie? Mam nadzieję, że tak, ale czekamy na nie już naprawdę ponad 2 miesiące, więc najwyższa pora, żeby cokolwiek wyszło. I teraz, jeżeli chodzi o karty wyżej ocenione, czekamy już bardzo, bardzo długo na SBC również o średnie ikony. One są w kodzie gry bodajże od ponad miesiąca i w dalszym ciągu tego SBC nie ma. I wydaje mi się, że event właśnie urodzin FUT będzie idealną okazją dla EA, żeby to SBC się pojawiło o średnią ikonę. I patrząc na to, jakie wymagania robią teraz o na przykład kartę Shapeshifters, to nie spodziewam się, żeby SBC o średnią ikonę było tańsze jakieś 500, może nawet 600 tysięcy. Wydaje mi się, że nie ma opcji, żeby było tańsze jak 500 tysięcy, czyli przynajmniej dwa składy ocenione na 87 plus jakiś skład oceniony na 86, więc nie sądzę, żeby też karty 8.5, może nawet 8.6 były przydatne. Bardziej bym się patrzył na te karty 87, 88, 89, ale te karty teraz 88, 89 są bardzo drogie właśnie w związku z kartą Shapeshifters. Więc jeżeli te karty stanieją poniżej, myślę 30 tysięcy, 88 możecie kupować, karty 87 poniżej, myślę nawet 21, 20 tysięcy, wtedy możecie kupować. Teraz na pewno bym tego nie robił, teraz jest czas na pewno na sprzedawanie takich kart, jeżeli macie. A karty 86 myślę też możecie kupować, jeżeli będą w granicach 14 tysięcy. Na pewno wam się uda podczas, nie wiem, nagród za ligę weekendową, czy rund błyskawicznych. Teraz zaczyna się prawdopodobnie w piątek event z Copa Libertadores, więc też spodziewam się jakichś kart specjalnych w paczkach. Na pewno rundy błyskawiczne, więc tej okazji, żeby wysnajpić sobie jakąś kartę 86, kilka kart, czy 87, czy 88 na pewno się pojawi, więc to możecie robić podczas właśnie tego eventu, a urodziny FUT będą niemal za 2 tygodnie od momentu publikacji tego odcinka. Także co, słuchajcie, to było na tyle. Tak jak mówiłem, piszcie w komentarzach swoje propozycje tego, jak mogłyby wyglądać urodziny FUT w tym roku, jakie karty dostaniemy i widzimy się jutro w nowym evencie z Copa Libertadores. Na razie.
So now I gotta say goodbye.